Siemano widzowie, z tej strony Młody boss siedem siedem dziewięć trzy i dzisiaj będziemy dobijać platynę na Battle Royale. Dobra, nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę, bo ponad osiemdziesiąt procent z was mnie nie subuje, a ogląda, więc zostawcie suba. I widzimy się w następnej rundce, a ja już ją zaczynam. Dobra widzowie, już mam gierkę i lecimy tam, gdzie zwykle. Czyli, że tutaj. Pyk. Pyk, ja skakuję. Ściszę trochę. Pyk, dobra. Widzowie, życzę wam szczęśliwego nowego roku. Wszystkiego co najlepsze, spełnienia marzeń. Dużo zdrowia, szczęścia. A ja tutaj właśnie będę ginął. Dobra, lecimy na tego typa. Dead? Ty! Dzięki typie, uratowałeś mnie. Ten, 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 ten typ mnie uratował. On mógł mnie zabić, a on impulsem mnie wybił. Ale zdążyłem zebrać apteczki i bronię, chociaż to. Dobrze, że tamten typ mnie uratował. Dobra, jakaś pompa. Pyk. To. Miałem tutaj kroki. Ty, bo to jest kolejne. Kurde. <clears throat> No, słabo mi poszło. Szkoda, że tego typa nie, nie zabiłem. Ale chociaż mamy plus pięć procent. <clears throat> Dobra. Chciałbym dzisiaj może dobić tak siedemdziesiąt pięć procent, ale nie wiem, czy się uda. Mm, no to dobra, widzimy się w następnej rundce. Dobra, widzowie, ja już tutaj lecę. I lecimy tam, gdzie wcześniej. Pyk, pyk.
I gdyby tam yy, mnie typu nie wywalił, to bym zginął, chyba żebym się zabudował. No, ale mogłem wbić jeszcze jednego biga wtedy i dopiero wtedy iść. Bo ja myślałam, że oni są gdzieś blisko. Jeszcze tamten drugi typ zaczął mnie atakować. Gdyby nie tamten drugi typ, no to bym pokonał. Mam nadzieję, że oglądaliście ostatni filmik, że znalazłem lekarstwo na bambikozę. No, teraz nie gram wieczorem, ale gram rano i nawet mi dobrze idzie jak na rano. Pyk, dobra. Tutaj mamy kolejną skrzynkę. No i pompa. Pyk, piję big poty. I lecimy po tą skrzynkę na górze. To sobie wezmę, się przyda. Mini też się przydadzą. Tej broni akurat nie lubię. Dobra. <clears throat> Lecimy. Te, sprzedajesz jeszcze duszki, czy już nie? Sprzedajesz jeszcze duszki, dobra. To ja muszę znaleźć jakiegoś duszka. Glutka, duszka, jak ktoś. Każdy woli coś mówić inaczej. No ten mały. Mm, dziwne, ja mam tylko dwa naboje do pompy. Mm, tutaj są naboje do pompy, już, już je biorę. Ile apteczek mi wypada. Dobra, ale mi apteczki nie obchodzą. Mi chodzi o duszki, a nie apteczki. Może gdzieś tutaj? Ale może gdzieś gdzieś? Dobra. No gdzie są te glutki?
Ty, jest typo, jest typo, jest typo, jest typo. Dead, dobra. Nic nie trafił. Nie spodziewałem się. Prędzej to ja bym nic nie trafił. Dobra, nie chce mi się szukać tamtych glutków. Albo to jest glut. Nie, to nie jest glutek. Dobra, ale okej. Nie zwracajcie, widzowie, uwagi na odgłosy w tle. Pyk, pyk, pyk. No dawaj, wychyl, wychyl. Dead, jo. Ale mi dobrze idzie. Sztucera miał. Ja cię kręcę. E, tylko, a nie, dobra, miał cztery naboje, dobra. A możemy sobie jednego splasha rzucić. Mega dobrze mi idzie. Może nawet się uda wbić platynę. Pyk, dobra. Jakaś skrzynia, tak, tutaj jest. Impulsiki. No wezmę, już zmarnuję tego splasha. O kurde, <clears throat> tutaj jest ta skrzynia. Dobra, no to wezmę tą pompę. Kolejne splesze i maska ognia. Nie, nie chcę maski ognia. Ale chyba wolę splesze zamiast mini potki. Pyk. W sumie bezsensownie marnowałem tamtego splasha. Dobra, nie wiem, gdzie teraz mogę iść. To jest zły przycisk. No, pójdźmy sobie tam. Tylko gdzie to? No tam. Dobra, lecimy. Szkoda, że tutaj już nie ma tego bossa. A, ktoś tu był. Dobra, ciekawe, w którą stronę poszedł. Na pewno nie w tamtą, ani nie w tamtą, bo tam są skrzynki.
Dobra. No kurde, ale się nagle jasno zrobiło tutaj. Słoneczko wyszło. No nie, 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 no. Jakbym zginął. Przecież ja się złapałem tego. No bo w sumie możemy na to polecieć. Albo na strzelanki, kurde. Trudny wybór. Tutaj nie lecę. Dobra, to na pewno. Lecę na strzelanki. Bo tutaj się strzelali. Nie ma tu nikogo. A jednak są. Dobra, lecimy. Przepraszam widzowie za to cięcie. Ech. No w sumie cięcie, że tak nic nie gadałem. Ale tutaj mnie typ podjeżdża. Kurde, i ginę. Kurde, ja mu dziewięćdziesiąt dwa H P zostawiłem. Ajajaj. Ale blisko było. Ty. Dobra. Jak zwykle gramy trzy rundki i teraz będzie to trzecia. Mi mega dobrze poszło. Plus trzydzieści procent. Może nam się uda wbić platynę dzisiaj. Dobra, to widzimy się jak już odpalę. Dobra, widzowie, już jestem. Dobra. To już powstało takie mini daily, jak te dobijam platyny. Już to trwa chyba osiem dni. Jak nie dziewięć. Ty, bo ja już muszę lecieć, bo ja tutaj lecę. Zapewne teraz zginę i będzie kolejny odcinek, jak dobijam. Dobra. Lecimy. Nikt tutaj nie leci, to dobrze. Nie, jakbym spadł. Dobra, bierzemy to wszystko.
Gdzie jest ten typ, co tutaj lądował? Nie wiem. Sztucer. Ty! Ja! sześć H P mi zostało. Jak, jakiego ja mam farta? Nie wiem, jakim cudem ja to przeżyłem. Dobrze, że wziąłem tam te beczki. Jakbym ich nie wziął, no to bym zginął. Uff. Dobra, lecimy w górę. Pyk. Dobra, bierzemy, bierzemy beczki. Piję szybko. Przydałaby się jakaś też jeszcze pompa. I to bardzo by się przydało. No kurde, tutaj jest niebieska skrzynia. No, no, no. O, jest pompa. Nie niebieska, tylko... No ta nowa. No. Dobra, pijemy. Mam nadzieję... Ty! Ty! Kurde! A ja miałem mówić, że mam nadzieję, że nie zginę. Nie spodziewałem się tego. Chciałem się wspiąć, no to nie mogłem. Dziwne to było. Ale dobra. No i no niestety nie dobiłem. Hmm. Nie wiem, czy się opłaca robić kolejną część. Dobra widzowie, no to ja wam życzę dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i spełniania marzeń i wszystkiego co najlepsze, żeby było wam fajnie w tym nowym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. I zostawcie suba i łapkę w górę, bo na tysiąc osiemset subów rozdaję emotkę za trzysta fałdolców i losuję osobę do znajomych. Na tysiąc dziewięćset losuję do znajomych, na dwa tysiące i tak co sto. I jeszcze na dwa tysiące subów jest specjal, gdzie y, robię piosenkę. Więc mam nadzieję, że zasubujecie. I ja już się z wami żegnam. Nara.